Dlaczego jest to live o dofinansowaniu do ubezpieczenia? Bo o tym dzisiaj będzie live, ponieważ tylko i wyłącznie do końca tego miesiąca możecie złożyć wniosek o dofinansowanie do ubezpieczenia, aby móc je otrzymać, aby móc je otrzymać. Później te pieniążki dla Was przepadną, tak również ma to się z dofinansowaniem do mieszkania, jak również z dofinansowaniem do zasiłku rodzinnego. Ale dlatego robimy, robię live o dofinansowaniach do ubezpieczenia, ponieważ jest to temat, na który najczęściej zadajecie pytania, ponieważ dzisiaj obalamy mity, bo mamy bardzo, bardzo dużo mitów dotyczących dofinansowania do ubezpieczenia, więc chciałam obalić mity. Witam oczywiście Was wszystkich. Proszę Was o udostępnienia. Więc zacznijmy od tego, że może się przedstawię, bo nie każdy mnie zna, dla niektórych, niektóre osoby są na pewno ze mną po raz pierwszy, więc kim w ogóle jesteśmy? Więc firma Pol-Advies działa od dwa tysiące osiemnastego roku. Ja jestem jej założycielką i w dwa tysiące dziewiętnastym roku dołączyła do mnie moja ukochana wspólniczka Monika Hoffman-Wala. Administracją w Holandii zajmuję się od dwa tysiące trzynastego roku. Doświadczenie zdobywałam w polskich, jak również w holenderskich biurach rachunkowo-księgowych. Naszą misją jest pomaganie Polakom w Holandii, tak aby mogli spać spokojnie i nie martwić się o sprawy administracyjno-księgowe, bo rozumiemy, że nie każdy musi się znać na przepisach tutaj w Holandii, nie każdy też się nawet zna, mieszkając w Polsce, na przepisach w Polsce, więc jest to jak najbardziej zrozumiałe i my jesteśmy tutaj po to, aby Wam pomóc. Obsługujemy klientów prywatnych, jak również firmy jednoosobowe i spółki W J F. Z nami możecie się spotkać w Rotterdamie oraz Dordrechcie, ale zawsze prosimy o umówienie spotkania. Jest to spowodowane tym, żebyśmy mieli dla Was czas, żebyście nie musieli czekać na spotkanie z nami, jak również szczególnie w tym czasie związanym z koronawirusem naprawdę musimy mieć umówione spotkania i przyjmować klientów pojedynczo. Jest to, jest to bardzo istotne. Więc o czym dzisiaj mowa? Dzisiaj będzie mowa o dofinansowaniu do ubezpieczenia. Kto ma do niego prawo, jakie są kryteria, aby otrzymać dofinansowanie do ubezpieczenia, w jakiej jest ono wysokości, w jaki sposób należy złożyć wniosek, w jaki sposób można złożyć wniosek o dofinansowanie do ubezpieczenia, jak również kiedy otrzymamy pieniążki po złożeniu tego wniosku. Więc to jest, to są tematy, którymi zajmiemy się dzisiaj. Oczywiście Wy możecie zadawać pytania.
Ja na te pytania będę dla Was na bieżąco odpowiadała. Kto ma prawo do dofinansowania do ubezpieczenia? Do dofinansowania do ubezpieczenia ma ka- prawo każda osoba, która posiada ubezpieczenie w Holandii oraz osoba, której dochody, czyli ten maksymalny możliwy dochód, nie został przekroczony. Jeżeli chodzi o dochody, oczywiście zostaną podane konkretne kwoty, więc na bieżąco tak naprawdę będziecie mogli sobie je sprawdzić. Możecie również przygotować sobie swoje jarografy w międzyczasie lub ostatni salaris z poprzedniego roku i wtedy zobaczycie, czy te dofinansowanie się Wam za dany rok należy, czy też nie. Chciałam też powiedzieć, że dofinansowanie do ubezpieczenia tak naprawdę jest to dofinansowanie jest wypłacane przez Belastingdienst, czyli przez holenderski Urząd Skarbowy. Jest to bardzo istotne, ponieważ dużo, dużo osób nazywa dofinansowanie do ubezpieczenia zwrotem z ubezpieczenia. Więc nie jest to zwrot z ubezpieczenia i nie jest to, nie jest on wypłacany przez ubezpieczalnię lub też przez pracodawcę, jest wypłacany przez Urząd Skarbowy. I o tym musicie pamiętać, to jest bardzo ważne, bo dużo, dużo ludzi mówi, ale ja zwro- chcę zwrot z ubezpieczenia. No nie jest to zwrot z ubezpieczenia, jest to dofinansowanie do ubezpieczenia, jest wypłacane przez Urząd Skarbowy. Musicie o tym pamiętać, więc tutaj to jest istotne. Kolejnym takim bardzo, bardzo częstym mitem, o którym się mówi, jest to, że jeżeli się korzystało z opieki medycznej, nie ma się prawa do dofinansowania. Nie jest to prawda. Nie ma znaczenia, czy korzystaliście z opieki medycznej, czy nie. Każda osoba, która posiada ubezpieczenie w Holandii, ma prawo do dofinansowania do ubezpieczenia. Nie ma też znaczenia, czy jesteście zameldowani w Holandii, czy też nie. Nie ma znaczenia również, czy opłacacie ubezpieczenie prywatnie, czy pracodawca je Wam odciąga z Waszego salarisu i opłaca je w waszym, w Waszym imieniu. Naprawdę nie ma to znaczenia. Ważne jest to, abyście byli ubezpieczeni. Istotne jest również to, iż dofinansowanie do ubezpieczenia należy się tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy dana osoba jest ubezpieczona przez, pełen, przez pełny miesiąc, czyli od pierwszego do ostatniego dnia miesiąca. Czyli jeżeli byliście ubezpieczeni chociażby od drugiego dnia miesiąca, wtedy, ubezpie- wtedy dofinansowanie do ubezpieczenia za ten dany miesiąc nie będzie się Wam należało. Więc bardzo proszę, abyście też o tym pamiętali, bo to jest bardzo istotna i ważna sprawa. Oczywiście, jeżeli macie pytania, czy Wam się należy, czy nie macie wątpliwości, piszcie tutaj lub jak najbardziej możecie zadać te pytania nam później tutaj pod tym live'em, bo ten live zostanie tutaj z nami na naszym Facebooku, on będzie dostępny, więc będziecie mogli Będziecie mogli te pytania zadawać później, a my będziemy na nie odpowiadały. Więc e, mówiłam o dochodach. Więc jakie są maksymalne kwoty brutto, aby móc otrzymać dofinansowanie do ubezpieczenia? I tutaj, więc jeżeli chodzi o dochody, osoba samotna może, mogła zarobić maksymalnie dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt dwa euro brutto. To jest bardzo ważne, że to jest kwota brutto, czyli to jest najwyższa kwota na waszym jarografie. Jeżeli chodzi o dochody partnerów, maksymalnie trzydzieści siedem tysięcy osiemset osiemdziesiąt pięć euro. Razem partnerzy, tak? Ponieważ jeżeli mamy partnera do dofinansowań, o, też powiem, kto jest moim partnerem do dofinansowań oczywiście, to wtedy możemy, wtedy dostajemy jedno dofinansowanie na gospodarstwo domowe i ta kwota maksymalnie, którą we dwoje możecie zarobić, to jest trzydzieści siedem tysięcy osiemset osiemdziesiąt pięć euro. Tutaj mamy, jeżeli chodzi o wysokość dofinansowania do ubezpieczenia, no to są, tutaj mamy podane kwoty miesięczne, tak? Czyli w dwa tysiące dziewiętnastym roku maksymalnie osoba mogła, może dostać dziewięćdziesiąt dziewięć euro dofinansowania do ubezpieczenia, partnerzy sto dziewięćdziesiąt dwa euro. Więc tak naprawdę osoby, które nie chcą składać wniosków o dofinansowanie do ubezpieczenia, no bo korzystali z lekarza, co tak naprawdę nie ma znaczenia, lub też twierdzą, bo nie byli zameldowani, co tak, jak już wcześniej powiedziałam, też nie ma znaczenia, lub osoby, które twierdzą, ale bo ja nie opłacałem sam ubezpieczenia, tylko pracodawca, to też, jak już wiecie, nie ma znaczenia, tracą po prostu te pieniążki. Więc tutaj warto się nad tym zastanowić, warto o tym pomyśleć, ponieważ no, są to dość duże kwoty, jak widać dziewięćdziesiąt dziewięć euro miesięcznie. Wiem, że są biura, które odciągają miesięcznie nawet niższe kwoty niż te dziewięćdziesiąt dziewięć euro. To też nie ma znaczenia, tak? Nie ma znaczenia tak naprawdę, ile płacimy za ubezpieczenie również, tylko ma znaczenie to, czy te ubezpieczenie płacimy i czy nie zarobiliśmy zbyt dużo. Więc tutaj to są te, te najważniejsze czynniki, tak? Kolejną sprawą, jak już mówiłam, że możemy mieć tego partnera do toeslagów, do dofinansowań. Pamiętajcie, że partner fiskalny, czyli partner do rozliczenia z podatku, a partner do dofinansowań to są dwa różne partnerstwa i bardzo często zdarza się tak, że one się nie pokrywają. Oczywiście są wspólne czynniki, które się pokrywają, ale są też, które nie. Więc jeżeli chodzi o kto jest moim partnerem do dofinansowania, do ubezpieczenia, no to oczywiście jest to osoba, Jest to oczywiście mąż lub żona, to to jak najbardziej. Osoba, z którą prowadzimy wspólne gospodarstwo domowe, czyli jesteśmy razem zameldowani i mamy dziecko wspólne lub mamy podpisane umow-, podpisaną notarialnie umowę o prowadzenie gospodarstwa domowego. Jeżeli Wam chodzi, jeżeli chcecie dokładnie wiedzieć, jak sprawdzić, czy mamy partnera do dofinansowań, ja już Wam tutaj wylinkuję, tylko szybciutko Wam znajdę. Na stronie Belastingdienst możemy sprawdzić, czy ta dana osoba, czy dana osoba jest naszym partnerem do dofinansowań. I co jest bardzo ważne, jeżeli mieszkacie z kimś pod jednym adresem, warto, abyście w momencie, kiedy to sprawdzali, żebyście wydrukowali tą stronę. Jeżeli to już sprawdzicie i wyjdzie, że nie macie partnera do dofinansowań, warto, żeby to wydrukować. W razie czego, jeżeli Belastingdienst będzie chciał podważyć, będzie chciał podważyć to, czy macie partnera do dofinansowań, czy też nie, po prostu w takiej sytuacji będziecie mogli przedstawić wyciąg ze strony Belastingdienst, na którym widnieje informacja, że partnera do dofinansowań nie macie, więc to jest ważne, abyście to zrobili. Ja teraz Wam jeszcze dodam za chwilę informację, jak też sobie policzyć, w jakiej wysokości dofinansowanie do ubezpieczenia Wam się należy. A Wam przypominam o tym, abyście kliknęli łapkę w górę, udostępnili. Jeżeli chodzi o dofinansowanie do ubezpieczenia, w jaki sposób można złożyć wniosek? Więc tak, jeżeli chodzi o osoby zameldowane, osoby zameldowane wchodzą na stronę w w w kropka toeslagen kropka n l i składają wniosek za pomocą swoich DigiD kodów. Jeżeli nie macie DigiD kodów, może jest szansa, że złożycie wniosek o, o DigiD kody i one przyjdą w ciągu trzech dni roboczych, więc będziecie, więc zdążycie jeszcze złożyć wniosek, ale czy warto ryzykować? No, obawiam się, że może, może być tak, że będzie troszeczkę za późno. Pamiętajcie, tylko do trzydziestego pierwszego sierpnia, pierwszego, wnioski, które zostaną złożone już pierwszego września, nie będą brane pod uwagę. Już będzie zbyt późno. Normalnie w jaki sposób można złożyć wniosek, czyli tak jak powiedziałam, osoby zameldowane na stronie toeslagen kropka n l, osoby niezameldowane mogą telefonicznie założy-, złożyć wniosek. Tutaj po-, przedstawiam Wam numer telefonu do Belastingdienst, to jest zero osiemset zero pięć cztery trzy, więc tam dzwonicie i możecie prosić o wysłanie wniosku. E, wniosek ten zostanie wysłany na adres, który jest widoczny w Belastingdienst, czyli jeżeli podaliście w momencie, kiedy zakładaliście S O F I numer, B S N numer, już teraz adres polski i go nigdy nie zmienialiście, to na ten adres zostaną wysłane Wam wnioski. Pamiętajcie, no już teraz niestety, ale nie zdążycie tego zrobić na rok dwa tysiące dziewiętnasty.
Ten, ponieważ ten wniosek trzeba wypełnić i odesłać pocztą do urzędu, więc po prostu nie, nie zdążycie zrobić tego do trzydziestego pierwszego sierpnia i wiemy, że nie liczy się to, że zdążyliście złożyć wniosek telefonicznie, czyli zamówić formularze. Nie będzie to, powiedzmy, brane pod uwagę. Tak, te wnioski, czyli te papierowe wnioski muszą się tak naprawdę znaleźć w Belastingdienst przed pierwszym września, więc tutaj to jest bardzo istotne. Możecie oczywiście przez nas złożyć wniosek lub przez też innego księgowego oczywiście. Ważne, aby ten wniosek był wysyłany online, czyli musicie skontrolować czy zapytać swoją księgową, czy składa wniosek online. Dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ wtedy macie pewność, że wasz wniosek będzie złożony w Belastingdienst w terminie. Bo... Więc u nas nasi, jak wygląda na przykład u nas ta procedura? U nas mamy już na naszej stronie internetowej, tutaj tej, tej, tej na w w w kropka pol myślnik advies kropka n l, mamy zakładkę sklep, jak również jeżeli wejdziecie bezpośrednio na naszą stronę internetową, to widzicie złóż wniosek online. Już wchodzę na swoją stronę, tak, zamów online, na pierwszej, na pierwszej stronie wyskakuje Wam informacja, że zamów online, więc możecie kliknąć w ten link, wtedy wyskakuje Wam strona do, do zapłaty, płacicie nam za usługę, wysyłacie dokumenty i wtedy my możemy Wam jak najbardziej złożyć ten wniosek. My te wnioski składamy w ciągu dwudziestu czterech godzin maksymalnie i dostajecie od nas automatycznie potwierdzenie, więc mamy pewność, że ten wniosek będzie na czas w Belastingdienst, a jeżeli cho-, a jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o trzydziestego pierwszego sierpnia, będziemy na pewno pracowały do ostatniej minuty, jak to zresztą ma miejsce co roku i wszystkie osoby tak naprawdę, które złożą wnioski do dwudziestej trzeciej, myślę tak pięćdziesiąt, dwudziestej trzeciej czterdzieści, to te wszystkie wnioski będziemy w stanie wysłać, więc, więc jak najbardziej będzie, będzie to możliwe, ale warto, warto naprawdę zrobić to wcześniej i nie czekać do ostatniej chwili, żeby potem się nie okazało, że jednak gdzieś coś za późno doszło. Na ten link lub też wchodzicie na naszą stronę internetową, zamów online, wysyłacie nam dokumenty, a my składamy Wam te wnioski automatycznie, więc wtedy będziecie mieli pewność, że po prostu nie stracicie swoich pieniążków. I tak, do, kiedy można złożyć wniosek o dofinansowanie do ubezpieczenia i kiedy otrzymacie pieniążki? Wniosek o dofinansowanie do ubezpieczenia za rok dwa tysiące dziewiętnasty należy złożyć przed pierwszym września dwa tysiące dwudziestego roku. Przypominamy o tym codziennie i będziemy Wam o tym codziennie przypominać, ponieważ nie chcemy, żebyście stracili swoje pieniążki. Pieniążki wypłacone są zwykle do dwunastu tygodni od złożenia wniosku, jednak w tym momencie, kiedy złożymy wnioski już dość późno, ponieważ no, te wnioski teraz w tym momencie są już troszeczkę później składane do belastingu, istnieje taka możliwość, że będziecie musieli troszeczkę dłużej poczekać na pieniążki. Ale ważne jest, że, będzie, że wniosek zostanie złożony. My zawsze mamy potwierdzenie złożenia tego wniosku, więc zawsze mamy tą pewność, że te osoby, które złożyły u nas wniosek w terminie, otrzymają te pieniążki, będą mieli prawo do tego dofinansowania. Tak jak napisałam, w niektórych przypadkach trwa to dłużej, no teraz szczególnie, tak jak mówię, jest ta końcówka ostatnia, więc trwa to jak najbardziej troszeczkę dłużej niż dwanaście tygodni, ale te pieniążki w końcu zostaną wypłacone. Bardzo, bardzo często jeszcze dostajemy pytania, że otrzymałem pismo, że muszę zwrócić dofinansowanie do ubezpieczenia i tutaj są pytania dlaczego. Więc tych powodów może być kilka. Pierwszym powodem może być to, iż dochody zostały przekroczone. Czyli że wasz dochód był wyższy niż ten, który jest maksymalną granicą do otrzymania dofinansowania do ubezpieczenia. Dlatego też podaję te dochody, podaję te granice. Też my sprawdzamy zawsze klientom te granice, składając wnioski, ponieważ jeżeli są te dochody zbyt wysokie, to od razu po prostu mówimy klientowi, że te, te do, dofinansowanie nie będzie się Wam należało, nie będzie danemu klientowi się należało, więc po prostu nie ma sensu składać wniosku i nie ma sensu, żeby nam płacił za tą usługę. Drugim bardzo często, bardzo częstą przyczyną jest to, iż macie partnera do dofinansowań i on już otrzymał dofinansowanie. Ponieważ tak jak już mówiłam wcześniej, dofinansowanie do ubezpieczenia jest jedno na gospodarstwo domowe, dlatego też jeżeli macie partnera do dofinansowań do ubezpieczenia, to jedno z Was to dofinansowanie może otrzymać. Nie może być tak, że pani otrzyma swoje, a pan swoje. No nie, no potem przyjdzie jednak list, że któreś z tych osób musi zwrócić. Więc tutaj to jest też jedną z częstych przyczyn.
Kolejną, trzecią przyczyną jest, że nie byliście ubezpieczeni w Holandii. Zdarzają się takie sytuacje, że mimo iż uitzendbiura pobierają opłatę za ubezpieczenie, nie opłacają ubezpieczenia, dlatego też czasami po prostu nie jesteście ubezpieczeni. Nie możecie tak naprawdę tego w danej chwili sprawdzić lub też nie jesteście w stanie tego sprawdzić. Dlatego też najchę-, najlepiej jest zawsze poprosić pracodawcę o przesłanie polisy ubezpieczeniowej. To jest y, tak naprawdę, macie wtedy większe zabezpieczenie, jesteście bardziej pewni, że wasze ubezpieczenie jest opłacane, chociaż powiem Wam szczerze, że to się zdarza raz na sto przypadków, nawet, nawet rzadziej, więc tak naprawdę y, nie, nie do końca musicie się o to martwić, ale jest to jedna z przyczyn, dlaczego musicie zwrócić pieniążki, bo dofinansowanie do ubezpieczenia, jak również inne dofinansowania wypłacane przez Belastingdienst wypłacane są zaliczkowo. Tak, jeszcze za chwilę powiem, o co chodzi z tym wypłacaniem zaliczkowo. Jak również czwarta kwestia, Belastingdienst nie widzi waszego ubezpieczenia. I to się ma bardzo, to, to ma bardzo często przypadek w momencie, kiedy jesteście ubezpieczeni przez Uitzendbureau i nie jesteście zameldowani. Belastingdienst po prostu nie widzi w systemie tego, że jesteście ubezpieczeni, ale tak naprawdę wy jesteście ubezpieczeni. Więc w takiej sytuacji po prostu wystarczy naprawdę napisać odwołanie, wysłać potwierdzenie ubezpieczenia, wystarczą salarisy i wtedy te pieniążki będą się Wam należały i zostaną Wam wypłacone. Więc jeżeli dostaniecie list, że musicie cokolwiek zwrócić, na początku warto sprawdzić, dlaczego musicie zwrócić, a nie od razu zwracać lub nie snuć żadnych domysłów, a może dlatego, a może dlatego. Po prostu warto sprawdzić. Bardzo często na liście jest napisane, jaki jest powód tego, że Wam się nie należy dofinansowanie do ubezpieczenia, lub po prostu wystarczy telefon do Belastingdienst i wtedy będziecie znali odpowiedź, wtedy będzie wiadomo, co należy zrobić, aby to dofinansowanie otrzymać. Jeżeli chodzi o, miałam Wam powiedzieć jeszcze o, o a że dostajecie bardzo często listy i listy z belastingu i nie wiecie, dlaczego musicie zwrócić pieniążki. To tak jak mówię, telefon do belastingu i sprawdzenie dlaczego lub po prostu przeczytanie listu. Jeżeli chodzi o ubezpieczenia, no to jeżeli się ubezpieczacie sami, no to macie pewność, że jesteście ubezpieczeni. Widzicie, że, że jest albo Wam odciągana premia na ubezpieczenie co miesiąc, lub też płacicie co miesiąc rachunek za ubezpieczenie, więc wtedy macie tą pewność. Więc tak jeszcze dla przypomnienia powiem Wam, że nieistotne jest to, czy byliście u lekarza, czy też nie. Nie jest to istotne, jeżeli chodzi o dofinansowanie do ubezpieczenia.
Jak również nieważne jest to, czy jesteście zameldowani, czy też nie. Dofinansowanie do ubezpieczenia, jeżeli chodzi o dofinansowanie do ubezpieczenia, tutaj nie ma znaczenia meldunek, jak również nie ma znaczenia to, czy opłacacie ubezpieczenie wy sami, prywatnie, czy opłaca je za was pracodawca. Ważne jest to, abyście byli ubezpieczeni, jak również żebyście nie przekroczyli maksymalnego progu dochodowego. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, więc zapraszamy do kontaktu oczywiście, jeżeli chcecie się z nami skontaktować, macie nasze namiary, odzywajcie się do nas również w wiadomościach prywatnych. A tymczasem życzę Wam miłego wieczoru, pozdrawiam, cześć.